Marek, a powiedz mi, jakie masz emocje co do Eurowizji? Czy ty śledzisz ten konkurs, czy miałeś kiedyś ochotę wziąć w nim udział jako polski reprezentant?
Tak, ja już mówiłem o tym wielokrotnie gdzieś tam w ostatnich latach, że gdyby taka propozycja się pojawiła, to ja chętnie wziąłbym udział chociażby w preselekcjach i w konkursie Eurowizji, bo ja mam jakoś tak, że dla mnie im większa scena, im większa widownia, tym ja się lepiej czuję, mam większą adrenalinę, większy apetyt na występ i bardzo, bardzo to lubię. Ja już teraz nie zgłaszałem z żadnych swoich piosenek, bo jakoś poprzednie lata mnie trochę zraziły do tego. Najczęściej te wybory, które padały albo ze strony tego tajemniczego jury, albo też ze strony widzów, którzy głosowali SMS-ami, jakoś nie do końca mi odpowiadały też moim gustom muzycznym, mojej estetyce muzycznej. Uważałem, że inne utwory powinny jechać na Eurowizję, a nie ten, który wygrał, więc trochę się z tego wycofałem. No.
Jak oceniasz obecną reprezentantkę Lunę i jej piosenkę The Tower?
Wiesz co, niewiele wiem o tej wykonawczyni. Nie wiem, skąd ona się jakby wzięła. Ja nigdy jej wcześniej nie widziałem ani nie słyszałem. Dowiedziałem się o niej po raz pierwszy właśnie przy okazji tego, kto pojedzie, kto będzie reprezentował Polskę. Nie wiem, no według mnie to nie jest dobry wybór. Życzę jej powodzenia, żeby jej dobrze poszło, żeby dała dobry występ na Eurowizji. Natomiast sama piosenka no do mnie kompletnie nie dociera i mam takie wrażenie, że jest, no, czy obawiam się, że może przepaść. Może się mylę i obym się mylił, oby zajęła pierwsze miejsce, ale no w moim odczuciu, w mojej ocenie i też patrząc na swoje doświadczenie wieloletnie z muzyką, bo też śpiewam i bardzo siedzę w rynku muzycznym, no to wydaje mi się, że to jest utwór... Znaczy, byłem niezwykle zaskoczony, że ten utwór w ogóle został wybrany jako polski reprezentant. No ale widocznie są ludzie mądrzejsi, którzy wiedzą lepiej, więc ja trzymam kciuki, no w każdym razie, tak czy siak.
Wybór reprezentantki, czyli Luny, wzbudził bardzo duże kontrowersje właśnie wśród Polaków. Za faworytkę typowano Justynę Steczkowską. Czy podoba ci się właśnie kandydatura Justyny?
Ja myślę, że Justyna byłaby świetną kandydatką, bo ten jej utwór, nie słyszałem go w całości, ale słyszałem fragment, taki najbardziej popularny, który gdzieś tam, nie, słyszałem całość, słyszałem. Bardzo dobry, bardzo intrygujący utwór, bardzo ciekawy, indywidualny, zapadający w pamięć. Justyna też jest bardzo wyrazista w tym, w ogóle ma wizerunek bardzo wyrazisty na co dzień sceniczny, ale w tym teledysku rzeczywiście jest też bardzo, no bardzo rzuca się w oczy i zapada w pamięć i jest w tym jakaś taka fajna energia i myślę, że to jest w ogóle utwór, który na żywo będzie bardzo dobrze działał. No więc rzeczywiście chyba na pewno według mnie byłby to lepszy wybór.